Od samego początku kanału robiłem na nim to, co uważałem za słuszne. Ostatnia zmiana w postaci założenia ekipy i zmiany kontentu o 180 stopni również była słusznym posunięciem. Zapytasz pewnie, ale jak to? Przecież wyświetlenia się nie zgadzały, subskrypcje i tak dalej. Tak, ale tworzenie materiałów z moimi wariatami sprawiało mi ogromną radość, a tej właśnie radości brakowało mi przy streamowaniu gier przed zmianą najbardziej. Czułem, że się wypalam, te 3 miesiące przerwy od robienia z siebie pajaca za pieniądze na streamach chyba były mi potrzebne. Wyprodukowaliśmy 27 zajebistych filmów, przy których spędziłem masę czasu. Montaż stał się moją kochanką, spędziliśmy razem niejedną noc. Ale, czekaj mordujo, czy to nie miał być wesoły filmik o tym, że stary taksi wraca na YouTube? Tak jest, mordeczki, hej siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. Z tej strony oczywiście Patryk taksi ZRT Malinowski, proste chłopaczyna z małej wioski i witam was serdecznie, słuchajcie, na kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj mam dla was do przekazania bardzo ważne informacje, dlatego proszę, abyście ten filmik po prostu obejrzeli do końca. I jeżeli cieszycie się z informacji, że wracam na YouTube, słuchajcie, to zostawcie łapę w górę. Dobra, mordeczki, słuchajcie, krótko, zwięźle i na temat, żeby nie zawracać wam czasu. Zapiszcie sobie, jutro, czyli 1 listopada 2020 roku o godzinie 20:00, czyli za 24 godziny Don Taxino El Boboli, słuchajcie, wraca na YouTube. Dlatego, słuchajcie, zapraszam was serdecznie na streamka, polecimy grubo, będzie szampan, ruska wiksa, wszystko będzie się tutaj działo przepięknie, tak jak ma być. Mordeczko, druga ważna informacja to jest oczywiście powrót starego kontentu, a mianowicie gaming. Mordeczki, wracam z powrotem do gier. Zapraszam serdecznie, abyście dali mi znać po prostu w komentarzach, którą gierkę najchętniej oglądalibyście w moim wykonaniu dalej. Jeżeli będzie to Brawl Stars i jeżeli będzie to Clash Royale, to spoko, miałem mega dużą przerwę od tych gierek, bardzo chętnie, słuchajcie, zajawiony tym wszystkim pogram. A propos gier, zapraszam was serdecznie na stronę mojego partnera, czyli g2a.com, link znajdziecie w opisie, tam jest cała gama gier do kupienia w dobrej cenie, przyjacielu. Dobra, no i oczywiście kolejna informacja, słuchajcie, to co się dzieje z ekipą. Mordeczki, ekipę jeszcze w tym momencie nie kończymy, założyliśmy nowy kanał, który macie tutaj. Piu! Piu! No, chyba się pojawił, mam nadzieję, że tak. To jest nowy kanał ekipy, zapraszam was serdecznie, słuchajcie, tam będziemy wrzucać na początku jeszcze nasze stare filmy, a potem, słuchajcie, będziemy wrzucać co jakiś czas coś nowego. Na pewno nie będzie to tak aktywnie jak wcześniej, ale zapraszam serdecznie, bo będzie się tam sporo działo, słuchajcie, moja ekipka to są moje wariaciki i wspaniali ludzie. No, ale słuchajcie, mega dzięki, jeżeli chodzi o, słuchajcie, komentarze tego typu. Pyk, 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 Trochę tego, słuchajcie, było i to było też mega wsparcie dla mnie. Cieszę się, że dalej czekaliście, aż, słuchajcie, wrócę ja, no i oczywiście wychodzę do was i wracam. Mordeczki, słuchajcie, nie będę przedłużał, po prostu wpadajcie jutro na streamka, zapraszam was bardzo gorąco i jeszcze jest jedna rzecz, na którą muszę wam odpowiedzieć. Tak, będzie sztuczka magiczka. Do zobaczyska, siemano!